Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński. dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Czwartek. Szczecin przy łopatach. Codziennie ponad trzystu ochotników usuwa gruzy. Prace nad usuwaniem gruzu koncentrują się obecnie wokół Zamku Piastowskiego. Porządkuje się ulicę prowadzącą do zamku oraz dziedziniec. Roboty prowadzone są w szybkim tempie i muszą być ukończone do soboty, to jest przed Kongresem Autochtonów. W środę pracował tam Wojewódzki Komitet Polskiej Partii Socjalistycznej oraz pierwszy zespół kupców szczecińskich, liczący ponad dwieście osób. Plac Lotnika porządkowały grupy tramwajarzy, bankowców i innych instytucji. Nauka jest obowiązkiem młodocianych pracowników. Wizytacje inspektorów pracy Okręgu Szczecińskiego wykazały, że około czterdzieści procent młodocianych w wieku od piętnastu do osiemnastu lat nie ukończyło szkół powszechnych. Część młodzieży zaledwie sylabizuje, spotyka się nawet analfabetów. Rząd, chcąc przyjść z pomocą młodzieży, która w okresie wojny nie mogła regularnie uczęszczać do szkół, a obecnie z powodu ciężkich warunków materialnych zmuszona została przystąpić do pracy zarobkowej, wydał dekret nowelizujący istniejące dotychczas ustawy w poruszanym przedmiocie. W myśl dekretu młodociani obowiązani są do uczęszczania na naukę zawodową lub dokształcającą. Do obowiązujących godzin pracy wlicza się godziny nauki zawodowej lub dokształcającej w szkołach dla młodocianych pracowników, uczniów, terminatorów i praktykantów w liczbie nieprzekraczającej osiemnastu godzin tygodniowo, niezależnie od tego, czy nauka odbywa się w szkole w godzinach pracy młodocianego, czy też poza tymi godzinami. Paląca kwestia dokształcania młodocianych znalazła więc całkowite zrozumienie u władz, które powiększyły trzykrotnie przedwojenną liczbę godzin na naukę. Konferencja naukowa w sprawie Odry. W dniach dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego września odbędzie się w Gliwicach ogólnopolska konferencja naukowa poświęcona problemowi rzeki Odry. Obszerny program konferencji opracowany przez Instytut Śląski obejmie szereg tematów z zagadnień prawno-politycznych, geopolitycznych, fizycznych i hydrograficznych. Dużo uwagi poświęci zjazd sprawom gospodarczym. Omówione będą wszechstronne znaczenie Odry jako szlaku komunikacyjnego dla życia gospodarczego Polski, a w szczególności dla Szczecina. Dalej projekty kanałów Odra-Wisła i Odra-Dunaj, wreszcie praktyczne wyzyskanie portów rzecznych Odry i portu szczecińskiego w związku z rozpoczynającą intensywną eksploatacją Szczecina jako trzeciego dużego portu morskiego.
Zwiększenie konsumpcji ryb. W dążeniu do zwiększenia konsumpcji ryb morskich Ministerstwo Aprowizacji i Handlu poleciło ostatnio Centrali Zrzeszeń Przemysłu Gastronomicznego przeprowadzenie energicznej akcji w celu nakłonienia wszystkich zrzeszonych przedsiębiorstw gastronomicznych do umieszczania codziennie w jadłospisach dań rybnych. Propaganda zwiększenia konsumpcji ryb w związku z ograniczeniami konsumpcji mięsa jest niezmiernie ważna. Ryby należycie przyrządzone stanowią smaczny i spożywny posiłek, a przy tym są tańsze od mięsa. Tandetny film o Chopinie. W Wenecji wyświetlano ostatnio film amerykański pod tytułem A Song to Remember. Film ten miał przedstawić historię miłości Chopina i George Sand. Prasa francuska stwierdza z oburzeniem, iż film ten nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, a na domiar złego zdjęcia są kolorowe. Dzienniki dodają, że zdjęcia te nadają się bardziej na tanie pocztówki niż na film.